Żarty z komunizmu. Towarzyszu, idę spać, obudźcie mnie o 7:00. Tak jest. Kurde, jak ja mogę obudzić? Czas wstawać, towarzyszu Lenin. Ja zbyt oficjalnie. A może spróbuję? No już, otwórzcie oczka, towarzyszu Lenin. Nie, jeszcze gorzej. <gasps> To już? Wiem, zaśpiewam mu międzynarodówkę. Wyklęty powstań ludu ziemi. Powstańcie, których męczy głód.